Cześć, witajcie. <clears throat> Dzisiaj taki kolejny vlog, na w zasadzie ogłoszenie, bo jest mi niezmiernie miło ogłosić kolejną, u, powoli, kolejną trzecią edycję naszej imprezy, naszego wspólnego spotkania RETROSTRZECHA trzy, <laughs> bo tam pytaliście, pisaliście, czy w ogóle e, będziemy coś takiego organizowali, tam Piotrek też mnie naciskał, kiedy coś zrobimy. Ten ja mówię, no pewnie, że coś takiego zorganizujemy, bo zawsze super jest się spotkać, pogadać, wspólnie pograć. E, no to, to jest najfajniejsze, nie? No i napisałem, kiedy wczoraj chyba napisałem do, do Kuby, Kuba akurat był na turnieju pinballa, zajął tam drugie miejsce w rozgrzewce i chyba ósme tam finalnie w, w Austrii. Także Kuba, wielkie gratulacje. No i Kuba mi wczoraj odpisał, że jasne, nie ma sprawy, dwudziestego piątego, bo tam podałem kilka terminów, no i dwudziestego piątego byśmy się, oczywiście jeżeli macie ochotę, to byśmy się spotkali właśnie w Funhouse'ie, w interaktywnym Muzeum Fliperów i Gier Arcade w Katowicach. Więcej szczegółów podam w, koment- w opisie pod filmem, no i na fejsie i w kolejnych filmikach, także będę na bieżąco informował, bo to jest świeża informacja. A i tym razem, tak, będziemy mieli na hasło RETROSTRZECHA, będzie e, zniżka. I dodatkowo tym razem Kuba przygotuje nam miejsce na e, własne sprzęty retro, czyli mo- możecie zabrać swoje komputery, będzie salka, nie wiem, czy to będzie salka, czy jakieś miejsce, gdzie będziemy mogli przy stoliku, na stolikach to rozłożyć, e, usiąść, no i pograć, jak zwykle pogadać, powymieniać się doświadczeniami, jakimiś historiami, no i przede wszystkim fajnie wspólnie e, spędzić czas. No ja już się nie mogę doczekać, także pamiętajcie, dwudziestego piątego, e, dwudziestego piątego października Funhouse w Katowicach, tam się spotykamy. To jest piątek, co do godzin, no to ja myślę, nie wiem, koło no po, po robocie, nie wiem, siedemnasta, osiemnasta, możliwe, że w tym dniu Funhouse będzie trochę dłużej otwarty z uwagi na nas, na, na nasze spotkanie, także nie wiem, czy zorganizujemy jakieś turnieje, pewnie zorganizujemy, jak Lemon będzie, to na pewno zorganizujemy jakiś, <laughs> jakiś turniej, także fajnie będzie się spotkać, liczę na to, że wielu kolegów wpadnie. No i co tam jeszcze wam chciałem powiedzieć? Tak, ta zniżka, czekajcie, hasło RETROSTRZECHA, będziemy mieli możliwość właśnie przyniesienia własnych sprzętów. No i w sumie z takich informacji organizacyjnych to tyle. Właśnie, bo tam pisaliście, czy to może się odbyć w sobotę. No niestety yy, będzie to piątek. Ja tam podałem cztery terminy. No i ten dwudziestego piątego października, no to jeszcze mamy trochę czasu, to możecie sobie zaplanować tam e, jakieś wolne tego dnia, jak ktoś ma tam inną zmianę, albo sobie zmienić tą zmianę, żeby nie, żeby nie musiał na, na noc gdzieś tam iść, albo na, na zmianie popołudniowej pracować, nie? No to tak informacyjnie bardzo się cieszę, liczę na wasze przybycie, liczę na to, że się spotkamy, wspólnie pogramy, pogadamy i fajnie, bo nie tylko na pinballach, na flipperach pogramy, nie tylko na arcade'ach, które tam są, ale też będziemy mogli po, pograć na swoich sprzętach, które przyniesiemy. Ja zobaczę, co tam ze sobą zabiorę, ale ja już termin w kalendarzu rezerwuję i zapraszam Was serdecznie do Funhouse'u w Katowicach dwudziestego piątego października. Tam się widzimy, a kolejna aktualizacja już niebawem, także no pewnie to jest tak, jak Wam powiedziałem, to jest świeża informacja, więc będę Was informował. Nie jedzenia żadnego, jedynie, słuchajcie, to do pić, picie, jedzenie, kto co woli, czy piwko, alko, bez alko, jakiś sok, kawa, herbata, no to wszystko możecie kupić w barze, w jakiegoś jedzenia, no nie, nie planujemy, <laughs> przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo, żeby coś tam może, no zobaczymy z biegiem, jak, jak się sytuacja rozwinie, no to na razie nie, na razie nie, po prostu mamy zniżkę, spotykamy się, no i korzystamy, jemy z automatów, z gier, z fajnego spotkania, no i z tego, co jest na y, barze, nie? Dobra, to tyle, także taka fajna informacja, myślę, że y, cieszycie się, tak jak ja. <laughs> Na razie, hej! A i bym zapomniał, jutro wjeżdża odcinek o Commodore sześćdziesiąt cztery z Hasioka, także wyczekujcie, <laughs> nara!